RFD, czyli Rate of Force Development, czyli generalnie zdolność do generowania dużej siły w jak najkrótszym czasie, to jedna z najbardziej pożądanych cech u sportowca. Jak chcemy wyżej skakać, mocniej rzucać, szybciej biegać, mieć lepsze przyspieszenie, no to trening RFD u sportowca jest niezbędny. No i co to jest ten trening RFD? No można oczywiście trenować RFD stawu kolanowego, biodra i tak dalej. Na staw biodrowy prosta rzecz, wszędzie gdzie jest pierdolnięcie, jak na przykład lifty olimpijskie. Na staw kolanowy wszędzie, gdzie jest pierdolnięcie stopą. W dużym skrócie oczywiście, a że teraz będę robił ogólnie zaraz izometrię na łydkę, to muszę sobie ten ciężar stąd przetransportować tutaj. I tak sobie pomyślałem, że Wam krótką rolkę na ten temat nagram. No i jakby wyglądał trening RFD, gdybym na przykład miał teraz zrobić pin squata, nakręcić się, kurwa, jakby jutra miało nie być. Jakby to miało być najbardziej sieknięte powtórzenie ever. Wzrost ma być taki, że masakra. Staramy się po prostu jak najszybciej od samego dołu przyspieszyć, tak jak auto ma wysoki moment obrotowy od dołu, to samo chcemy tutaj osiągnąć. Teraz pokażę Wam takiego pin squata przy okazji, że już tutaj sztangę mamy. O! Zobaczcie, jaką wersję Wam pokażę. Z przytrzymaniem się na sztandze i pierdolnięciem stopami. No. I mam gotowe już na kolejne ćwiczenie.